Dobrze, możesz już wstać.
Wyglądam jak Pyrek, kiedy jeździ na deskorolce.
Brat Pyrek na desce i siostra Frytka na wrotkach.
O!
Dwa super mopsy na kółkach.
Tak! Daję radę! Umiem jeździć na wrotkach! Ło, ło, ło! O!
Frytko, wszystko w porządku?
Tak, w porządku. A jednak tego nie umiem, mamciu. Nie umiem jeździć na wrotkach.
<laughs> Musisz jeszcze trochę poćwiczyć, moja mała.
Hm. Wyjdę na zewnątrz. Możesz mi pomóc, mamciu?
Babciu, twoja córka jeździ na wrotkach!
Woohoo! Już to potrafię!
Popatrzcie, jaka zdolna. Ojej, to będzie miła mopsikowa pamiątka.
Trening spowoduje, że będzie ci szło coraz lepiej.
Wow! O! O!
Nie martw się, Frytolino. Nauczysz się. Spróbuj trzymać mnie za jedną łapę.
Wow! Wow! Woohoo! Tak!
Nie zrażaj się. Pamiętam, ile czasu Pyrek uczył się jeździć na desce. Hej, mam to gdzieś nawet nagrane.
Wow! <laughs>
<laughs> Miłego dnia, droga pani sąsiadko!
O, dziękuję. <laughs> Proszę, mów mi Amanda. Amanda Panda. <laughs> O, poznaliście już małego Bodi? I Niko.
Wesołe cześć, Frytko.
Huh?
<laughs> Wszystkie pandy pozdrawiają się w ten sposób.
O, <laughs> wesołe cześć, Niko!
Wesołe cześć, drogie pandy! O, jaka śliczna mała pandusia!
Jej!
O, jakie maleństwo! O, jakie słodkie, ha?
Jej! Mamciu!
O!
O, dzięki, mamciu. <laughs>
Uuu, ty masz wrotki.
Tak, teraz jadę sama, bez łapy. Wow, <laughs> wow, <laughs> wow.
Wspaniale, Frytko!
<laughs> O tak. Popatrz, jak to robię. A! Ratunku! Uff. Niestety, jeszcze tego nie umiem.
Nic nie szkodzi, Frytulko. Musisz tylko trzymać mnie za łapę.
A może być łapka pandy? Spróbujesz?
Nie bój się, nie puszczę cię.
Słowo mopsa?
Słowo pandy.
Do jakiej szkoły będziesz chodzić, Niko?
W poniedziałek pierwszy raz idę do szkoły. Nazywa się yy, Szkoła w Tęczowym Lesie. Chyba tak.
To moja szkoła! Czekaj, pan Wiercik mówił, że dojdzie do nas nowy chłopiec. To na pewno ty! Będziesz w tej samej grupie!
Uuu, wesołe cześć, koleżanko!
<laughs> Już to łapię! Uwielbiam jazdę na wrotkach! Patrzcie na mnie! Bo Frytka dziś jeździ na wrotkach! Teraz ty, Niko!
Frytka dziś jeździ na wrotkach.
Na czym jeżdżę dziś?
O, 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 moja córeczka!
O, wszystko w porządku?
Puściłaś łapę.
Wszystko dobrze. Kartofelcia! Ukryj się, moja sekretna przyjaciółko.
Kartofelcia?
Kartofelcia to ulubiona przytulanka Frytki. Wszędzie ją zabiera.
Zawsze i wszędzie. Uff.
Widzisz, nic wam się nie stało. Gotowa na kolejne babach?
Eee... To Paco, kumpel mojego starszego brata.
O, mamciu mopsik. Pyrek zranił się w ramię w skateparku.
O, mój maleńki Pyreczek.
To się stało na rampie. Robił ewolucję i spadł nagle z deski.
I wylądowałem na łokciu. Au!
O, dobrze, chodźmy do domu.
I jeśli chcesz, ja zajmę się Frytką.
Dzięki. I dziękuję, że odwiozłaś Pyrka, Lili.
Nie ma za co. Zdrówka, Pyrciu!
Do zobaczenia w szkole, Pyrku!
Hmm.
Mamciu, mamy w domu chociaż trochę nektaru gruszkowego? Czuję, że po nim lepiej bym się poczuł.
O, niestety wczoraj się skończył.
Ach, jaka szkoda.
Może pójdziemy do sklepu pani Flory i kupimy tam nektar dla Pyrka.
Tak, możesz pojechać na wrotkach.
Mm.
O, a może wolisz wrócić do domu?
Mhm. Poczekaj na mnie, mamciu!
O?
No dobrze, małe pandy, chodźmy do sklepu po nektar. Idziesz, Niko?
Jasne.
No dobrze, kartofelciu, wracamy do domu.
Idziesz, Frytko?
Czekaj, mamciu, wezmę tylko moje wrotki. Nie, kartofelciu, jeśli dłużej będę jeździć na wrotkach, znowu się przewrócę i zranię się poważnie, tak jak Pyrek.
Hmm, mam spróbować jeszcze raz? Mm-mm, przewrócę się. Nie przewrócę się, jeśli ktoś będzie trzymał mnie za łapkę. Tak jest. Niko, poczekaj, pojadę z wami. Jadę do sklepu z Amandą, mamciu. Uwaga, ogłaszam alarm! Nektar gruszkowy dla Pyrka potrzebny natychmiast! Ijo, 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 ijo! He? Już się nie trzymam!
Jedziesz na wrotkach całkiem sama. Dajesz radę. Dalej, Frytko.
Oko!
Ła, dobra robota! Uff, dobrze, na początek chciałem powiedzieć, że w W F-ie chodzi o zabawę i sportowy entuzjazm. Zaczniemy od skoku wzwyż z rozbiegu.
Skok wzwyż! Uwielbiam skoki! Podobnie jak my! To będzie dla mnie bułka z masłem, prawda, kartofelciu?
Skaczemy nad tą poprzeczką. O tak. O, spróbujcie jednak jej nie zrzucić.
Wolałabym, żebyś podczas skoku nie wypadła mi z kieszeni. To wyjdź po linie i patrz. Nikt cię tam nie zobaczy.
Tak, to komu uda się przeskoczyć bez zrzucenia poprzeczki?
Ja! Ja, panie Wierciku!
O, w porządku. Stoisz pierwsza, więc skoczysz pierwsza.
Daj czadu! Hop! Tada!
Super! Widziałaś to?
Co za piękny skok!
Nic trudnego.
Patrzcie na to! Ojć! O, szkolne spodenki są dla mnie zbyt luźne, panie Wierciku.
O, rety, może spróbuj je mocniej związać. Mona, teraz ty?
Brawo, Mona!
Betsy, masz szansę się wykazać.
Brawo, brawo! Super!
Henrietto, skacz!
Goryl Garwik, skacz, skacz, skacz. Tipi top, do dzieła! O! Jej, bardzo sprytnie, dzieci! Rewelka! Dalej, Niko, twoja kolej.
Życz mi szczęścia.
Powodzonka, Niko!
Panda! Brawo! Skoczyłem!
Jeszcze nam została frytka!
Uda ci się, Frytko, zobaczysz! A? Tam! To lecę. O! Au!
Wszystko dobrze?
O! Tak mi przykro, panie Wierciku, ale chyba moje krótkie nóżki nie nadają się za bardzo do skoków przez poprzeczkę.
Nic się nie martw. Jak na małego mopsa było pięknie.
Frytko, nie martw się. Chciałabym mieć tak długie nogi jak ty, Śmieszko.
Dobrze, kochani, pora na podniesienie poprzeczki!
Skoro nie wyszło ci wcześniej, tym bardziej nie wyjdzie ci teraz.
Nie musisz być przykry, Howie. Nic nie szkodzi, Śmieszko. To niestety prawda.
O, nic się nie przejmuj.
O!
Kartofelciu, ten W F to nie jest moja działka. <laughs> Wskocz do kieszeni, kartofelciu, zanim ktoś cię zobaczy.
Zatem tylko ta dwójka pokonała poprzeczkę. Zobaczymy, kto skoczy jeszcze wyżej. Dalej, Betsy! Prawie wyszło. Teraz pędząca Śmieszka.
Tak! Skoczyłam! Jesteśmy Nie do pobicia! Żyrafa górą! Pewnie, ale dlatego, że mam super długie nogi. A ja mam super krótkie. Panie Wierciku?
Tak, Frytko?
Mogę już się przebrać w zwykłe ubrania? W F nie jest dla mnie. Mam zbyt krótkie łapki.
Hmm. Przy niektórych dyscyplinach krótkie nogi to zaleta. Poczekaj, aż zobaczysz, co będzie teraz. Pora na nowe wyzwanie! Jak nisko zejdziecie, nie zrzucając poprzeczki! To się nazywa limbo! A chodzi w tym o to. Start! Haha, dobrze, Śmieszko! Zapraszam.
Limbo, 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 limbo!
O!
Przyjdźcie później.
Wrócimy tu później.
No cóż, przecież nie jest aż tak źle, moi kochani.
Chcę iść sobie pozjeżdżać. Ja też!
O, ja też!
Tak, wiem, ja też. Ale skoro już nie śpimy, możemy zjeść mopsikowe śniadanie. Komu gofry w syropie dyniowym?
Pyszka!
A, ja poproszę!
Gofry!
Mm.
Jestem już gotowa na pyszne gofry!
Kiedy je dostaniemy?
Hmm. No, jeszcze chwilkę trzeba zaczekać. Żeby skrócić oczekiwanie, może wymyślimy rymowankę.
Rymowanka to świetny pomysł. Zacznę. Bardzo smaczne gofry rumienią się i smażą.
Gdy zadzwoni dzwonek, do miski włażą. Hej!
Mniam!
A, poczekajcie.
Naprawdę?
Syrop z pysznej dyni osłodzi gofry nam.
Teraz już jesteśmy
gotowi na mniam!
No.
Prze... Pyszne!
Kto chce dokładkę?
Ja!
Ja! O, ja, ja chcę!
Ja też! <laughs>
To była dopiero gofrowa uczta śniadaniowa!
Ale to pyszne!
Warto było na to czekać.
Chodźmy teraz na zjeżdżalnię! Przepraszam.
O? Myślałam, że po pysznych gofrach zjeżdżalnia będzie gotowa.
Ja też.
Ja też.
Ja też.
No nie, zjeżdżalnię trzeba najpierw złożyć i dokładnie sprawdzić. To nic łatwego.
To potrwa całe wieki.
O! Spójrzcie na nas, mopsiki. Tylko my jesteśmy w piżamach. Pora już się przebrać, tak jak wszyscy.
Gdy się przebierzemy, zjeżdżalnia będzie gotowa! Pora na szorowanko! Pójdzie szybko. Myju, myju, szoru mopsika, trząchu, trząchu i przytulas już z głowy. Kartofelciu, masz zjeżdżalnię. Zabawa, że hej! Chcesz sobie zjechać jeszcze raz? W porządku, koleżanko. Gotowa? Do startu, start! <laughs> Jeszcze raz? Dobrze, lecimy! Zjazd! Teraz ja chcę pozjeżdżać. Przebierzmy się szybciuteńko. Idziemy pozjeżdżać! <laughs> Ojej.
Przykro nam. Zjeżdżalnia w budowie.
To trwa już...
Wieki.
Mm. Jak strasznie długo. Tak! Rymowanka! Aha! Trzeba przeczekać. Krótka rymowanka na przeczekanie. To wspaniały pomysł od małej kartofelci. Ukryj się. E, przepraszam.
Cześć, mój mopsie.
Myślę sobie... Gdybyśmy wymyślili rymowankę i pomogli w pracy, robota poszłaby szybko. Co wy na to?
Mopsie, to jest bardzo dobrze pomyślane.
Dobrze pomyślany, kartofelciu.
Popracujemy razem, przyjaciółko słoni.
Jasne.
Nasza wspólna praca zawsze popłaca. Działamy jak za stu. Najpierw mieszamy i naprawiamy. Zrobimy wszystko tu.
Liczymy raz i dwa i wszystko gra. Budowa fajnie trwa. Już mamy plan i pomocną dłoń. Pracę kończyć czas.
Raz, dwa i wszystko gra.
Stuk, puk, kołek, wkręcaj. Tu!
Ha! Już!
Spójrz! Juhuhuhu!
Kolej! O, fryteczko! Doskonale! Oto nagroda! Śmiało! Naciesz się jej wspaniałym brzmieniem! A!
Grajcie dalej! Otworzę! Witaj, Niko. Cześć, Amando!
Cześć!
Wesołe cześć! Czy mogę o coś zapytać Frytkę?
O, Niko. Niestety właśnie uczy się grać na pianinie. Może mógłbyś odwiedzić ją nieco później?
Pewnie. Wesołe cześć!
Wesołe cześć!
Oho, od razu słychać postępy. Otworzę!
To znowu ja, prze pani. Może mi pani powiedzieć, do której godziny Frytka ma dzisiaj lekcję muzyki, bo mam do niej ważne pytanie.
Niko, oto środkowe C.
Powiem jej, żeby cię odwiedziła, gdy skończy lekcję.
To wie pani co? Poczekam. Pa!
<laughs> Tak trzymaj, Frytko.
Dzięki, mamciu. Proszę pani, mogę już coś zagrać?
Mm, proponuję najpierw małą zabawę. Ua! Zejdź proszę na chwilę na podłogę, zrób kręciołki i spróbuj znaleźć środkowe C.
To będzie dla mnie bułka z masłem. Hurra! Środkowe C! Tak jest! Łatwizna! Środkowe C jest... E, gdzie ono jest? O nie!
To tutaj się ukryło. Dzięki, kartofelciu.
O! Wybornie, Frytko! Przykleiłaś gwiazdkę, żeby łatwiej znaleźć środkowe C. <laughs> Brawa za pomysłowość!
Dziękuję.
Jestem z ciebie taka dumna, moja fryteczko.
Łakocie mniam, mniam!
Ale pychotka! Mm, mm, mm.
O, nie przerywajcie sobie, zaraz sprawdzę, kto się tak dobija. O, Niko, to ty. Znowu.
Tak.
Wybacz.
Mhm.
Muzyka ucichła, więc pomyślałam, że już po lekcji.
Hm?
Mogę o coś zapytać Frytkę?
O, <laughs> pewnie, pytaj.
Ależ, Frytko, przecież lekcja muzyki jeszcze się nie skończyła.
Nie?
Ale pewnie się ucieszysz, że już pora na naukę kolejnych nutek, a potem całej melodii.
Tak szybko ci idzie, Frytko? Opanowanie melodii zajęło mi wieki.
To ty potrafisz zagrać melodię? Czy Niko może nam coś zagrać? Bardzo proszę.
<laughs> Chętnie posłuchamy, jak grasz.
No to do dzieła. Uwielbiamy muzykę. Naprawdę przepięknie.
O, naprawdę jesteś doświadczonym pianistą.
Dzięki!
Hmm, chyba nigdy nie nauczę się grać tak dobrze jak Niko. No dobra, spróbuję. Pani Corello, czy nauczymy się dzisiaj jakiejś melodii?
O, no pewnie. Mamy jeszcze trochę czasu.
Ale co będzie z moim pytaniem?
Porozmawiacie, jak już będzie po lekcji.
Ale...
Zapytasz ją później.
Pa, do zobaczenia!
Frytko, zagraj proszę środkowe C. Dobrze. Kolejne nutki to D i E.
D, E, D, E.
<laughs> Idzie ci coraz lepiej. A teraz zacznij od C.
Y, ale to tylko trzy nutki.
Zagraj je i powstanie melodia.
Dalej, mała, gramy razem. <laughs> C, D, E, C, D, E.
Brawo! Nie przerywaj! Dobra robota!
Niech każdy wie, Że znam nutkę C. C, D, E, E, D, C. Cztery lata mam i znam nutkę C. C, D, E, E, D, C.
Wyśmienicie!
Niech każdy wie, że znam nutkę C. C, D, E, E, D, C. Cztery latka mam i znam nutkę C.
Jesteśmy!
C, D, E, E, D, C. C, D, E, E, D,
Mm.
Jestem z niej taka dumna, że tak szybko opanowała te trzy nutki.
C.
Racja.
C, D, E, E, D, C.
Można pomyśleć, że ktoś jej pomaga.
Tak, tak! Ukryj się, kartofelcu.
Ekstra! Hip, hip, hurra!
Pomuzykujmy wszyscy razem.